Hej, cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Jest już po świętach, dwudziestego siódmego grudnia, w związku z czym postanowiłem, że wykorzystam ten niedzielny dzień na nagranie krótkiego odcinka i chciałbym po prostu porównać pięćdziesiątkę i pięćdziesiątkę piątkę do Sonego pod pełną klatkę, także zaczynajmy. Jeszcze szybkie ogłoszenie, postanowiłem zrezygnować z tego intro, żeby te filmiki były jednak możliwie najkrótsze i najbardziej treściwe. Dzisiejszy odcinek jest taki dość spontaniczny, przyjechałem sobie tutaj do lasku, żeby sobie po prostu potestować te obiektywy, bo sam jestem ciekawy, czy moje dopłacenie do Zeissa było mądrą rzeczą. Kupiłem go na Black Friday, więc trochę taniej. Obiektyw jest mniej więcej czterokrotnie droższy od Sonego. Sony kosztuje osiemset pięćdziesiąt złotych, bodajże osiemset czterdzieści, no a ZEISS około cztery tysiące w zależności od sklepu, w którym go kupujecie. Także nie przedłużając, pamiętajcie o tym, że to jest pięćdziesiątka piątka, w związku z czym powinniśmy przesunąć statyw, co zmieni naszą odległość od obiektu i to wpłynie na bokeh. Nie będziemy tego robić, statyw będzie ustawiony w jednym miejscu, zdjęcia z pięćdziesiątki piątki będziemy ewentualnie lekko dokropowywać. No i zróbmy sobie takie po prostu porównanie, które z tych szkiełek jest ostrzejsze. Zobaczmy, jak wygląda aberracja chromatyczna, bo zauważyłem, że w tym Zeissie jest to dość duży problem, szczególnie przy filmie. Przy zdjęciach będziemy to robić e, oczywiście z włączonymi wszystkimi korekcjami, które są, które zachodzą na procesorze w naszych aparatach. Oba te obiektywy będziemy testowali na Sony A siedem trzy przy manualnych ustawieniach. Zobaczymy, czy warto jest dopłacić do tego obiektywu. Przedstawiam teraz też krótką specyfikację, a to, czego się nie uda dograć tutaj, po prostu dogramy w studio, żeby po prostu film był pełny. Najpierw zajmijmy się elementami, które są takie same dla obu obiektywów. Tutaj mam małą ściągawkę, w którą sobie będę zerkał. Obydwa te obiektywy nie są stabilizowane, nie mają wbudowanej stabilizacji, także warto jest mieć stabilizowaną matrycę, jeśli się na niego decydujecie na przykład do filmowania. Obydwa te obiektywy kryją pełną klatkę, maksymalne zamknięcie przysłony to f dwadzieścia dwa, no i maksymalne otwarcie to oczywiście f jeden osiem. Przez wzgląd na ogniskową oczywiście odległość ostrzenia w obu szkłach jest troszeczkę inna. Przy pięćdziesiątce jest to czterdzieści pięć centymetrów, a przy pięćdziesiątce piątce jest to centymetrów pięćdziesiąt. Budowa pięćdziesiątki jest bardzo klasyczna. Jest to taka budowa jak w starych szkłach, na przykład Minolty, które wychodziły już w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku, czyli jest to sześć elementów w pięciu grupach. Jeśli chodzi o Zeissa, jest to siedem elementów w pięciu grupach, troszeczkę nowsza konstrukcja. Jedną z takich bardziej wyczuwalnych różnic jest różnica w wadze. Soniak, jako że jest plastikowy, kosztuje osiem stów, no to jest troszeczkę gorzej zbudowany, nie jest to konstrukcja metalowa i waży sto osiemdziesiąt sześć gram. Natomiast jeśli chodzi o Zeissa, jest on prawie sto gram cięższy, z wagą dwieście osiemdziesiąt jeden gram. Jest to konstrukcja metalowa, nawet pierścień od ostrzenia jest metalowy, no także to jak najbardziej na plus, ale wiem, że te czarne metalowe obiektywy od Zeissa mają tendencję do zbierania rysek, także warto mieć to na uwadze. Jako że tutaj już się rozstawiliśmy, to może zacznijmy od tego portretu. Zrobimy najpierw na jednym, potem na drugim. Wam polecam te zdjęcia A i B, żebyście sami wybrali, które waszym zdaniem wyglądają lepiej. Także teraz będę modelem. Rafał, klikaj.
No, portrety mamy wykonane, resztą Was nie będziemy zanudzać. Rozstawiamy statyw w tym samym miejscu, przepinamy tylko szkło, nie zmieniamy odległości od obiektu mimo różnicy w ogniskowej. Warto te pięć milimetrów też zobaczyć na tych zdjęciach, więc bierzmy się do roboty, bo zaraz nam zajdzie słońce. Fotki mamy zrobione, ustawiliśmy nowy setup, żeby zrobić test autofokusa przy wideo, w związku z czym ja sobie teraz pochodzę i zobaczymy, jak sobie te pięćdziesiątki poradzą. No i zabrakło czasu, słońce już zachodzi, także zakończenie przebitki i rozpoczęcie prawdopodobnie też nagram zaraz w biurze. No a tymczasem my się zbieramy, zmarzliśmy straszliwie. No i dobra, wróciliśmy już do studia, ja zdążyłem zmontować materiał, który nagraliśmy w lasku, w związku z czym też widziałem te zdjęcia na pełnym ekranie, wrzuciłem je do montażu, no i teraz możemy rozwikłać zagadkę. Zdjęcia A to zdjęcia z Sony, zdjęcia B to zdjęcia z Zeissa. No i ja jestem tutaj zaskoczony, jak dobrze Sony sobie poradził. Są nieco mniej ostre, ZEISS jest o włos ostrzejszy powiedzmy, no ale obydwa te szkła cierpią na potworną aberrację i o ile przy zdjęciach w Lightroomie jesteśmy w stanie to bardzo prosto usunąć, tak przy filmowaniu nie jest już to takie proste i trzeba mieć to na uwadze. No i jeśli chodzi o autofokus, a tutaj Sony mnie bardzo mocno zaskoczyło, no to tak jak widzieliście na tym porównaniu końcowym, Sony był czasami szybszy od, od tego Zeissa, co jest naprawdę imponujące, patrząc na tą różnicę w cenie. Jednakże muszę tutaj być też z Wami szczery i w złych warunkach oświetleniowych, podczas na przykład reportaży czy jakichś wieczornych zdjęć, Sony się gubi, dużo pompuje, szuka tego miejsca, w którym ta ostrość powinna być ustawiona. No ZEISS jest zdecydowanie szybszy, no ale tak jak widzicie, jeśli robicie zdjęcia w dobrych warunkach oświetleniowych, no i nie robicie tego profesjonalnie, macie czas na poprawienie czegoś, no to taki Soniacz powinien być dla Was dostatecznie dobry. Jednakże przy zastosowaniach profesjonalnych, no jednak wybieram tego Zeissa, jest on tutaj zdecydowanie precyzyjniejszy, szybszy i pewniejszy. Ufam mu zdecydowanie bardziej.
Można by też było zrobić porównanie do Sigmy Art pięćdziesiąt jeden cztery albo do pięćdziesiąt jeden cztery G Master. Niestety Sigmy nie posiadam, bo przy filmowaniu zazwyczaj te Sigmy sprawdzały mi się gorzej od tych obiektywów Sony czy Zeissa. Jeszcze jedna rzecz, którą warto wspomnieć przy temacie autofokusa, jest to, że on pracuje różnie w zależności od tego, z jakim body go używamy. Słyszymy dużo opinii, że pięćdziesiątka to po prostu skaszana trup i nie da się z tego korzystać. Miejmy na uwadze, że inaczej ten obiektyw zachowuje się na Sony A sześć tysięcy, na A siedem trzy albo na A siedem S trzy. No a skoro już wspomniałem o A siedem S trzy, to ten cały odcinek został zrealizowany na tym body. Korzystam z niego jakieś półtorej miesiąca już i jestem naprawdę zadowolony. Powiedziałem też, że szkła Sigmy spisywały mi się gorzej przy filmowaniu, jeśli chodzi o ostrzenie. No i to sprawdzimy sobie w którymś z kolejnych odcinków. Porównamy Sony trzydzieści pięć jeden osiem do Sigmy Art trzydzieści pięć jeden cztery. Może po prostu wezmę ten mikrofon, siądę przy komputerze i zrobię komentarz do tego, co widzimy na ekranie. Po lewej mamy zdjęcie z Sonego, po prawej stronie mamy zdjęcie z Zeissa. Przede wszystkim zwróćmy uwagę na bokeh, które wygląda troszeczkę inaczej, między innymi przez to, że ZEISS ma więcej ostrzy składających się na naszą przysłonę. Jednocześnie zwróćcie uwagę na centrum kadru, miejsce, w którym jest to wyostrzone. Tutaj widzimy, że ZEISS no jest ostrzejszy po prostu mm, od tego Soniacza. Następnie znów po lewej Sony, po prawej ZEISS. Zrobiłem to zdjęcie właśnie po to, żeby pokazać Wam, jak duża aberracja chromatyczna występuje w tych obiektywach. No i o ile w Lightroomie, tak jak mówiłem wcześniej, jest to łatwe do usunięcia, tak przy filmowaniu będzie to już wyglądało trochę gorzej. Tutaj przy tym snapshocie widzimy, że ZEISS też między innymi przez ogniskową jest bardziej kremowy, to bokeh też wygląda lepiej przez właśnie wzgląd na to, że mamy większą ilość ostrzy, ale nawet tutaj jesteśmy w stanie na bokehach zauważyć w przypadku obu obiektywów występowanie aberracji chromatycznej niestety. Tutaj sobie możemy przeanalizować to ujęcie, na którym ja wyskakuję z boku kadru, klatka po klatce i zobaczcie, że ZEISS szybciej łapie, zaczyna łapać ostrość i tutaj już ZEISS ruszył, tak, czyli mamy no dwie klatki przewagi, dwie, trzy, zanim rusza Sony. No i lecimy klatka po klatce, klatka po klatce. ZEISS dalej nie jest ostry. Możecie też zwrócić uwagę, że tu jest ten fringing fioletowy taki na tym moim białym zamku, co też jest no niepożądanym efektem niestety. Lećmy sobie dalej. Też teraz jak mamy większy bokeh w tle, widać ten zielony fringing, czyli aberrację w drugą stronę. Lećmy dalej. Mm, skupiam się na tej aberracji, no i w sumie nie wiem, co wyostrzyło szybciej. No, trzy klatki przewagi Zeissa, jakby tutaj przy tym zostajemy. No i następne ujęcie to ujęcie, na którym wyskakuje z dołu, czyli mamy, pojawiam się w kadrze, znowu ta sama sytuacja, mamy teraz tutaj fioletowy fringing dookoła tych moich zamków, a za chwilę będziecie widzieli zielony w tle na bokechu, także ta aberracja jest spora. Lećmy klatka po klatce i tutaj Sony wyostrzył szybciej i to mnie zaskoczyło bardzo pozytywnie właśnie. Mm, zobaczmy sobie. I Sony szybciej dochodzi do tego miejsca, tak?
Okej, no powiedzmy, że jest klatka w klatkę. Może klatkę, dobra, dwie klatki przewagi ma tutaj ZEISS. Dwie klatki przewagi ma tutaj ZEISS. No ale pamiętajcie, że różnica w cenie to jest czterokrotność, więc no po prostu warto mieć to na uwadze. No i czy warto dopłacać tak dużo kasy? Wydaje mi się, że na to pytanie już każdy musi odpowiedzieć sobie sam. W moim przypadku ten lepiej działający autofokus będzie tutaj zawsze na plus dla Zeissa i podczas zleceń komercyjnych sięgnę właśnie po niego. No także to było na tyle. Ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.